Ta bajka pomoże twojemu dziecku szybciej zasnąć. Jednocześnie odkryje ono, że poprzez skupienie i cierpliwość można osiągnąć zamierzone cele. Lulu to bajki stworzone, aby edukować i wyciszać dzieci przed snem. Opowieści wspomagają rozwój dzieci, promując pozytywne umiejętności i cechy charakteru. Czas na Lulu. Gdy pierwsze promienie słońca malowały złocistymi pędzlami na niebie, magiczny las zaczynał budzić się do życia. Wiatr niesiony z górskich szczytów łaskotał przyrodę, niosąc ze sobą śpiew ptaków i zapach świeżego mchu. Pośród drzew, w maleńkim, uroczym domku, wiewiórka Nela otwierała powoli swoje małe oczka, a słońce oświetlało pokoje złotą poświatą. Nela przeciągnęła się leniwie, rozkoszując się chwilą spokoju przed dniem pełnym przygód. Nieopodal, na wysokim, srebrzystym drzewie, siedziała mądra sowa Huhu. Jej wielkie, przenikliwe oczy skupione były na wschodzącym słońcu. Sowa była strażnikiem tego lasu, często obserwującym jego mieszkańców i uczącym ich mądrości. Magiczny las był wyjątkowym miejscem. Woda w strumieniach błyszczała niczym diamenty, a rośliny potrafiły tańczyć i śpiewać w rytmie natury. Wszyscy mieszkańcy lasu, od małych owadów po wielkie zwierzęta, żyli w zgodzie i pokoju. Nela zeskoczyła z gałązki i postanowiła poszukać świeżych orzechów. Wiedziała, że będzie to wyjątkowy dzień, pełen nowych wyzwań i przygód. Sowa, obserwując ją z góry, czuła ciepło w sercu, wiedząc, że młoda wiewiórka jeszcze dzisiaj nauczy się ważnej życiowej lekcji. Dzień w magicznym lesie zapowiadał się pięknie. Było ciepło, a ptaki entuzjastycznie śpiewały i wirowały na niebie. Wśród tego wspaniałego spektaklu wiewiórka biegała wesoło z pełnymi policzkami orzechów. Planowała na dzisiaj coś specjalnego. Chciała zbudować największy stos orzechów, jaki kiedykolwiek widziano w lesie. Podczas gdy inne wiewiórki były zadowolone z prostych, niewielkich kryjówek dla swoich orzechów, Nela marzyła o czymś większym. Wyobrażała sobie olbrzymi, wspaniały stos, tak wysoki, że mógłby sięgać chmur.
Ten stos miał być nie tylko schowkiem dla orzechów, ale także symbolem jej ciężkiej pracy i pomysłowości. Nela zaczęła układać orzechy na małej polance obok strumienia. Na początku wszystko szło dobrze. Orzechy były stabilne, a stos rósł z każdą chwilą. Jednak im większy się stawał, tym trudniej było utrzymać jego równowagę. Kilka razy, kiedy była blisko osiągnięcia swojego celu, cała konstrukcja gwałtownie się przewracała, rozsypując orzechy we wszystkich kierunkach. Każdy taki upadek sprawiał, że Nela czuła się coraz bardziej zniechęcona. Zastanawiała się, czy jej marzenie jest realne, czy może popełnia jakiś błąd, którego nie dostrzega. Sowa, która obserwowała postępy Neli z cienia pobliskiego drzewa, dostrzegła złość młodej wiewiórki. Była świadkiem jej upadków, ale także jej determinacji i pasji. Wiedziała, że Nela potrzebuje nie tylko wsparcia, ale także mądrości. Mądra sowa postanowiła podejść bliżej i przyjrzeć się pracy Neli. Zauważyła, że wiewiórka skupiała się głównie na ilości orzechów, które dodawała do stosu, a nie na tym, jak je układała. Każdy kolejny orzech był rzucany trochę niedbale, bez uwzględnienia jego pozycji względem innych. Sowa zastanawiała się, jak najlepiej przekazać Neli, o co jej chodzi. Czy powinna dać jej gotowe rozwiązanie, czy może raczej podsunąć wskazówki, które pozwolą młodej wiewiórce samej dojść do wniosków? Tymczasem Nela, nieświadoma obecności Huhu, próbowała po raz kolejny zbudować swój stos. Miała nadzieję, że tym razem uda się jej osiągnąć cel i spełnić swoje marzenie. Ale czy tak się stanie? Czy może potrzebuje pomocy od kogoś starszego i mądrzejszego, aby zrozumieć, co robi nie tak? Nela, choć pełna determinacji, ponownie próbowała stworzyć imponujący stos orzechów. Ale raz po razie jej konstrukcja osuwała się, rozsypując cenne orzechy po całej polance. Frustracja malowała się na jej pyszczku z każdym kolejnym niepowodzeniem. Zastanawiała się, czy jej marzenie było zbyt ambitne, W tym momencie sowa postanowiła działać. Jej ciche, spokojne skrzydła uniosły ją nad ziemią i usiadła niedaleko wiewióreczki. Patrzyła na nią swymi przenikliwymi oczami, które miały w sobie coś uspokajającego. Nela zauważyła siedzącą obok siebie sowę i podniosła wzrok, pełen nadziei. Wiedziała, że jej starsza przyjaciółka była najmądrzejszym mieszkańcem magicznego lasu i często udzielała rad innym zwierzętom. Sowa, wskazując na stos orzechów, powiedziała: Widzę, że masz problem, Nela. I chyba nie masz przemyślanego planu, mam rację. Skupiasz się na szybkim dodawaniu kolejnych orzechów, zamiast zastanowić się, jak je najlepiej poukładać. Wiewiórka pokiwała głową, przyznając sobie rację. Chciałam zbudować stos tak szybko, jak to możliwe. Myślałam, że jeśli dodam wystarczająco dużo orzechów, wszystko samo się poukłada. Huhu uśmiechnęła się delikatnie i kontynuowała. Skupienie i cierpliwość są kluczem do sukcesu. Zastanów się, jak najlepiej poukładać orzeszki. Zamiast budować stos na szybko, skup się na każdym orzechu i pomyśl, gdzie będzie dla niego najlepsze miejsce. Zacznij od układania największych orzechów. Nela słuchała uważnie, chłonąc mądrość przyjaciółki. Zdała sobie sprawę, że pęd do osiągnięcia celu był tym, co ją hamowało. Teraz, mając cenną radę w sercu, postanowiła ponownie spróbować zbudować stos. Tym razem z większym skupieniem i uwagą na szczegóły. Pod okiem sówki Nela zaczęła układać orzechy powoli i ostrożnie. Z każdym kolejnym krokiem stos stawał się coraz wyższy i stabilniejszy. Nela czuła się dumna i wdzięczna za pomoc, jakiej udzieliła jej Huhu. Po kilku godzinach ciężkiej pracy Nela spojrzała na swój stos orzechów z uśmiechem satysfakcji. Był wysoki, stabilny i dokładnie taki, jakim go sobie wyobrażała. Dzięki wsparciu i mądrości Huhu Nela zrozumiała, że skupienie i cierpliwość są kluczem do osiągnięcia celów. Po udanym dniu pełnym wyzwań i nauki, Nela poczuła się zadowolona i spełniona. Patrząc na swój imponujący stos orzechów, wiedziała, że jej wysiłek się opłacał. Przytuliła mocno sówkę i podziękowała jej z całego serca. Sowa odpowiedziała ciepłym, mądrym spojrzeniem, dając Neli do zrozumienia, że zawsze chętnie pomoże.
Magiczny las zaczął tonąć w ciepłych barwach zachodzącego słońca. Złote i purpurowe odcienie malowały niebo, a delikatny wiatr nucił kojącą melodię. Wszystkie zwierzęta lasu zaczynały przygotowywać się do snu. Dzięcioł Piku wracał do swojego gniazda. Niedźwiedź Bubu rozciągał się leniwie, a zając chudy szukał przytulnego zakątka wśród traw. Nela wróciła do swojego ciepłego domku na drzewie, przytulając się do miękkiego kocyka. Jej serce biło spokojnie, a myśli krążyły wokół dnia pełnego przygód i nauki. Zdała sobie sprawę, że każdy dzień niesie ze sobą nową lekcję, jeśli tylko zwrócimy na nią uwagę. A teraz, kiedy twój dzień też dobiega końca, połóż się wygodnie, zamknij oczy i oddychaj spokojnie. Pamiętaj, że tak jak Nela, możesz osiągnąć wszystko, jeśli tylko poświęcisz chwilę na skupienie i refleksję. Czas na spokojny sen. Słodkich snów.